Czesquitach.
W tym filmie zajmiemy się najskrytszymi pragnieniami seksualnymi kobiet, ale tym razem omówimy to ze stoickiej perspektywy, którą przeoczają prawie wszyscy mężczyźni. Stoicyzm nie tylko kontroluje nasze emocje, ale także pomaga nam zrozumieć głębię relacji międzyludzkich. Jak zatem filozofia stoicyzmu wyjaśnia pragnienia seksualne kobiet? Jak możemy wykorzystać tę wiedzę do poprawy naszych relacji? Jeśli odpowiedzi na te pytania Cię interesują, kontynuuj oglądanie naszego filmu. Dziś porozmawiamy o pragnieniach seksualnych kobiet i ich miejscu w naszych związkach w świetle starożytnej filozofii. Pragnienie 1. Potrzeba połączenia. Stoicyzm podkreśla wagę relacji międzyludzkich i wkład tych relacji w spokój duchowy. Rozważając potrzebę głębokiego związku kobiet, zbadamy to połączenie nie tylko jako intymność emocjonalną lub mentalną, ale także jako związek seksualny. Połączenie reprezentuje zaufanie i intymność w związku. Stoicy postrzegają takie więzi jako wynik harmonii i zrozumienia między jednostkami. W relacjach seksualnych połączenie to może być wskaźnikiem wzajemnego zrozumienia i otwartości emocjonalnej. W przypadku kobiet pożądanie seksualne często zależy od poczucia głębokiego połączenia. Jeśli więc chcemy przyciągnąć uwagę seksualną kobiety, musimy najpierw nawiązać połączenie na poziomie emocjonalnym i mentalnym. Wymaga to nie tylko słuchania i zrozumienia, ale także empatycznego podejścia do emocjonalnego świata partnera. W stoicyzmie istnieje pojęcie eudaimonia, czyli dobrego nastroju. Jest to możliwe, jeśli jednostka działa harmonijnie i dokładnie we wszystkich relacjach w swoim życiu. Jeśli mężczyzna chce zrozumieć i zaspokoić pragnienia seksualne swojej partnerki, musi najpierw zaspokoić jej potrzeby emocjonalne i psychiczne. Oznacza to nie tylko słuchanie i zrozumienie, ale także sprawienie, aby partner poczuł się doceniony i zrozumiany. Takie podejście nie tylko zwiększa satysfakcję seksualną w związku, ale także sprawia, że obie strony są szczęśliwsze i bardziej zadowolone. Seksualność, według filozofii stoickiej, jest postrzegana nie tylko jako zjednoczenie fizyczne, ale także zjednoczenie dusz. Dlatego też, gdy zostanie osiągnięte prawdziwe połączenie i zrozumienie, stosunek seksualny staje się znacznie bardziej satysfakcjonujący i znaczący. To stoickie podejście oferuje model, który można zastosować również we współczesnych relacjach. Zapewnienie głębokiego zrozumienia i harmonii pomiędzy partnerami przyczynia się do rozwoju relacji w każdym aspekcie. Zwiększa to nie tylko nasze osobiste szczęście, ale także szczęście osoby, z którą jesteśmy.
Pragnienie 2. Poczucie wolności. Stoicyzm głęboko rozumie i uczy wartości wolności, która oznacza, że jednostka może działać według własnych wyborów i kierować swoim życiem na własnych zasadach. Kobiece pragnienie wolności, rozpatrywane w tym szerokim kontekście, odgrywa ważną rolę nie tylko w sferze osobistej czy społecznej, ale także w stosunkach seksualnych. Wolność obejmuje zdolność kobiety do wyrażania siebie i swobodnego dokonywania wyborów w swoim związku. W związkach seksualnych wolność ta obejmuje możliwość jasnego definiowania i szanowania własnych pragnień, oczekiwań i granic przez kobiety. Poczucie wolności ma także fundamentalne znaczenie dla odkrycia przez kobietę własnej tożsamości seksualnej i dzielenia się nią z partnerem. Myśl stoicka ma na celu osiągnięcie wewnętrznego spokoju niezależnego od czynników zewnętrznych. W tym kontekście pełne uznanie wolności seksualnej kobiety może przyczynić się do jej poczucia wewnętrznego spokoju i pełni. Szacunek dla preferencji seksualnych kobiet zwiększa ich pewność siebie i szczęście w związku, ułatwiając im osiągnięcie idealnego dla stoików stanu eudaimonii, czyli szczęścia. Ta wolność może również zmienić dynamikę w relacjach. Kiedy kobiety mają możliwość swobodnego dokonywania własnych wyborów, mają tendencję do tworzenia zdrowszych i bardziej opartych na wzajemnym szacunku związków. Toruje drogę do głębszego połączenia i zrozumienia w związku. W związku z tym poszanowanie i wspieranie wolności seksualnej kobiet jest nie tylko koniecznością etyczną, ale także istotną częścią stoickiego życia. Otwiera to drzwi do zdrowszych i bardziej satysfakcjonujących relacji, które przyczyniają się do osobistego rozwoju i szczęścia obojga partnerów. Pragnienie 3. Czuć się wartościowym. Z perspektywy stoickiej pragnienie kobiety, by czuć się doceniona, opiera się na głębokiej ludzkiej potrzebie. Poczucie wartości dodaje sensu egzystencji jednostki, a to uczucie wzmacnia poczucie własnej wartości i pewność siebie. Jak zatem możemy zaspokoić to pragnienie, stosując stoickie podejście? Stoicyzm zaleca skupienie się na własnej wewnętrznej wartości i unikanie szukania akceptacji zewnętrznej. Jednak w związkach pokazanie partnerowi, że go cenisz, sprawia, że czuje się wartościowy, co pomaga budować relacje na solidnych fundamentach. Oto stoickie sposoby, aby to zrobić. Pierwszego, bądź uczciwy i szczery. Dla stoików uczciwość jest jedną z najważniejszych cnót. Zawsze bądź uczciwy i szczery wobec swojego partnera. Spraw, aby poczuł, jak bardzo go cenisz, komunikując się z nim otwarcie i dzieląc się swoimi uczuciami i przemyśleniami. Drugiego, rozwijaj empatię. Jak powiedział Marek Aureliusz, nie osądzaj kogoś innego, nie rozumiejąc jego nastroju i nie stawiając się w jego sytuacji.
Zrozumienie uczuć partnera i okazanie mu empatii pomaga mu poczuć się bardziej wartościowym. Trzeciego, znajdź czas. Dla stoików czas jest jednym z najcenniejszych zasobów. Poświęcając czas swojemu partnerowi, pokaż mu, że go cenisz i że chwile, które z nim spędzasz, są dla ciebie ważne. Wspólne spędzanie czasu wzmacnia wasz związek i sprawia, że partner czuje się doceniany. Czwartego, bądź wsparciem, jak powiedział Epiktet. Bądź dla siebie surowy, miły dla innych. Wspieraj swojego partnera i zachęcaj go do osiągnięcia swoich celów. Świętuj jego osiągnięcia i bądź przy nim w obliczu wyzwań. To pokazuje, jak bardzo ją cenisz i zależy ci na jej szczęściu. Piątego, okazuj zaufanie i lojalność. Stoicyzm podkreśla znaczenie lojalności i zaufania. Spraw, aby twój partner czuł się bezpieczny i ceniony, będąc lojalnym i niezawodnym. Zaufanie jest podstawą relacji i sprawia, że twój partner czuje się przy tobie ceniony. W rezultacie pragnienie kobiety, by poczuć się doceniona, spotykane ze stoickim podejściem, przyczynia się do pogłębienia i wzmocnienia relacji. Cnoty stoickie, takie jak uczciwość, empatia, czas, wsparcie i zaufanie, pomagają twojemu partnerowi poczuć się docenionym, co poprawia jakość waszego związku. Pamiętaj, że prawdziwa wartość wynika z wrodzonego zrozumienia i wzajemnego szacunku. Pragnienie 4. Tworzenie połączenia emocjonalnego i duchowego. Filozofia stoicka pomaga człowiekowi odnaleźć wewnętrzną równowagę i zrozumieć własną wartość, niezależnie od wpływów zewnętrznych. Filozofia ta oferuje również głębokie zrozumienie seksualności. Seksualność to nie tylko akt fizyczny, ale także połączenie duchowe i emocjonalne. Jednym z sekretnych pragnień kobiety jest doświadczanie seksualności nie tylko jako satysfakcji fizycznej, ale także jako doświadczenia emocjonalnego i duchowego. Stoicy wierzą, że każde działanie ma cel i znaczenie. W tym kontekście seksualność jest sposobem na ustanowienie głębokiej więzi między dwojgiem ludzi i wzajemne zrozumienie. Oto stoickie sposoby na ustanowienie tego emocjonalnego i duchowego połączenia. Pierwszego, wewnętrzny spokój i równowaga. Stoicy podkreślają wagę odnalezienia własnego wewnętrznego spokoju. Osoby, które odnalazły wewnętrzną równowagę, mogą nawiązać głębsze i bardziej znaczące więzi ze swoimi partnerami. Równowaga ta przejawia się także w seksualności. Bądź w pełni obecny i ciesz się chwilami spędzonymi ze swoim partnerem. Drugiego, empatia i zrozumienie. Jak powiedział Marek Aureliusz, każdy człowiek nosi w sobie świat.
Spróbuj zrozumieć świat partnera, wczuj się w jego uczucia i myśli. To zrozumienie pozwala na nawiązanie głębszego połączenia w seksualności. Empatia i zrozumienie sprawiają, że seksualność jest nie tylko aktem fizycznym, ale także dzieleniem się emocjami. 3. Głębokie rozmowy. Seksualność to nie tylko zjednoczenie ciał, ale także zjednoczenie umysłów i dusz. Eksploruj wewnętrzny świat swojego partnera, prowadząc głębokie i znaczące rozmowy. Rozmowy te wzmacniają więź emocjonalną między wami i umożliwiają głębsze doświadczenie seksualności. Czwartego, szanuj siebie i swojego partnera. Epiktet. Bądź dla siebie surowy, miły dla innych. Powiedział. To nauczanie odnosi się także do seksualności. Szanuj siebie i swojego partnera. Szanuj granice i uczucia swojego partnera. Szacunek ten stanowi podstawę waszego związku i sprawia, że seksualność staje się bardziej znacząca. Piątego, życie chwilą. Stoicy podkreślają wagę chwili. Zamiast rozpamiętywać przeszłość i przyszłość, ciesz się chwilą obecną. Zastosuj tę zasadę także do seksualności. Bądź w pełni obecny w chwilach spędzonych z partnerem i ciesz się każdą sekundą tych chwil. W rezultacie emocjonalne i duchowe połączenie w seksualności jest jednym z sekretnych pragnień kobiety, a filozofia stoicka oferuje głębokie wskazówki, jak zaspokoić to pragnienie. Wewnętrzny spokój, empatia, głębokie rozmowy, szacunek i życie chwilą to podstawowe elementy wzmacniające to połączenie. W ten sposób seksualność przestaje być jedynie aktem fizycznym, a staje się głębszym, znaczącym doświadczeniem. Pragnienie 5. Czuć się chronionym i bezpiecznym. Filozofia stoicka twierdzi, że zaufanie i pokój wynikają z wewnętrznego zrozumienia. Jednakże, ze względu na ludzką naturę, chęć jednostki do poczucia bezpieczeństwa zależy także od czynników zewnętrznych. Jednym z sekretnych pragnień kobiety jest czuć się bezpiecznie i chroniona. Pragnienie to obejmuje nie tylko ochronę fizyczną, ale także poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego i psychicznego. Stoicy mówią, że trzeba być stanowczym w swoim umyśle i emocjach. Ta solidność jest ważna także w relacjach. Oto stoickie sposoby na zaspokojenie kobiecego pragnienia poczucia bezpieczeństwa. Pierwszego, odporność emocjonalna. Stoicy podkreślają znaczenie odporności emocjonalnej i spokoju. Zrozumienie i wspieranie potrzeb emocjonalnych partnera sprawia, że czuje się on bezpiecznie. Bycie odpornym i stabilnym emocjonalnie zapewnia twojemu partnerowi spokój ducha. Drugiego, niezawodność i lojalność. Stoicyzm przywiązuje wagę do niezawodności i lojalności. Możesz sprawić, że twój partner poczuje się bezpiecznie, zapewniając mu zawsze niezawodne wsparcie. Lojalność jest kamieniem węgielnym związku i pomaga twojemu partnerowi czuć się bezpiecznie w związku z tobą.
3. Ochrona fizyczna. Stoicy zalecają utrzymywanie siły fizycznej i zdrowia. Pokazanie, że możesz fizycznie chronić swojego partnera, sprawi, że poczuje się bezpiecznie. Oznacza to nie tylko ochronę przed zagrożeniami fizycznymi, ale także zapewnienie mu komfortu i bezpieczeństwa w codziennym życiu. Czwartego, komunikacja i otwartość. Dobra komunikacja jest podstawą zaufania. Spraw, aby twój partner czuł się bezpiecznie, komunikując się otwarcie i szczerze. Wysłuchaj jego obaw i bądź wyrozumiały. To wzmacnia więź zaufania między wami. Piątego, utrzymanie granic. Stoicy podkreślają znaczenie utrzymywania granic. Szanując granice partnera, możesz sprawić, że poczuje się bezpiecznie. Utrzymuj zdrową równowagę w swoim związku, szanując jego osobistą przestrzeń i potrzeby. Szóstego, konsekwentne zachowania. Stoicy wierzą w znaczenie konsekwencji. Bądź konsekwentny i stabilny w swoim zachowaniu. Ta konsekwencja wyjaśnia oczekiwania partnera wobec ciebie i pomaga mu czuć się bezpiecznie. W rezultacie pragnienie kobiety, aby czuć się chroniona i bezpieczna, wsparte filozofią stoicką, przyczynia się do pogłębienia i wzmocnienia waszej relacji. Stoickie zasady, takie jak odporność emocjonalna, niezawodność, ochrona fizyczna, komunikacja, utrzymywanie granic i konsekwencja, sprawiają, że twój partner czuje się bezpieczny i chroniony. W ten sposób wasz związek będzie zbudowany na solidniejszych i spokojniejszych podstawach.
Pragnienie 6. Doświadczać pasji i ekscytacji.
Choć filozofia stoicka kładzie nacisk na równowagę emocjonalną i spokój, akceptuje także chwile życia pełne pasji i ekscytacji i przekonuje, że nie powinny one tracić na znaczeniu. Jednym z sekretnych pragnień kobiety jest doświadczenie pasji i ekscytacji w życiu. Oznacza to unikanie monotonii i życie tak, aby doceniać każdą chwilę. Stoicy twierdzą, że każda chwila życia jest wyjątkowa i cenna. Pasja i ekscytacja to emocje, które wzbogacają te chwile. Oto stoickie sposoby na zaspokojenie tego pragnienia kobiety. Pierwszego, życie chwilą. Stoicy podkreślają znaczenie doceniania chwili obecnej. Życie chwilą ze swoim partnerem i cieszenie się każdą chwilą pozwala mu poczuć pasję i ekscytację w swoim życiu. Dziel się szczęściem i ekscytacją chwili obecnej, nie rozpamiętując przeszłości ani przyszłości. Drugiego, nowe doświadczenia. Stoicyzm opowiada się za wartością wiedzy i doświadczenia. Bądź otwarty na nowe doświadczenia ze swoim partnerem.
Podróżowanie do nowych miejsc, próbowanie nowych zainteresowań lub wspólne wykonywanie różnych czynności dodaje pasji i ekscytacji do waszego związku. Te doświadczenia wzmacniają więź między wami i dodają koloru twojemu życiu. Trzeciego niespodzianki i nieoczekiwane chwile. Stoicy zalecają przygotowanie się na nieoczekiwane wydarzenia, które przynosi życie. Pokaż swojemu partnerowi, jak bardzo ci zależy, robiąc mu małe niespodzianki. Nieoczekiwane chwile dodają emocji twojemu związkowi i pomagają oderwać się od monotonii. Czwartego komunikacja z pasją. Namiętne i znaczące rozmowy wzmacniają więź między wami. Przyjrzyj się bliżej wewnętrznemu światu swojego partnera, prowadząc z nim głębokie i pełne emocji rozmowy. Ten rodzaj komunikacji dodaje pasji twojemu związkowi i sprawia, że twój partner czuje się bardziej wyjątkowo. Piątego wspólne cele. Stoicy twierdzą, że cele i zadania zajmują ważne miejsce w życiu człowieka. Wyznacz wspólne cele ze swoim partnerem i współpracuj, aby je osiągnąć.
Wspólne osiągnięcia wzmacniają wasze więzi i dodają emocji waszemu związkowi.
Szóstego pasja i współczucie. Stoicy uznają moc współczucia i miłości. Bądź pełen pasji i czułości wobec swojego partnera. Okaż mu swoją miłość i oddanie. Dzięki temu pasja w waszym związku będzie stała. Pragnienie 7. Być zrozumianym i docenianym. Filozofia stoicka kładzie nacisk na wysiłek człowieka zmierzający do głębokiego zrozumienia siebie i innych. Jednym z sekretnych pragnień kobiety jest bycie zrozumianym i docenianym. To pragnienie wymaga głębokiego zrozumienia i szczerego uznania, a nie tylko powierzchownego zainteresowania. Zasady stoickie oferują sposoby zaspokojenia tego pragnienia. Stoicy wiedzą, że każdy człowiek ma niepowtarzalny świat i że zrozumienie tego świata jest ważne w związkach. Oto stoickie sposoby na zaspokojenie kobiecego pragnienia bycia zrozumianym i docenianym. Pierwszego głębokie słuchanie. Jak powiedział Epiktet, mamy dwoje uszu i jedne usta, bo powinniśmy więcej słuchać, a mniej mówić. Naprawdę słuchaj swojego partnera. Skup się na tym, co mówi, na jego uczuciach i myślach. Głębokie słuchanie sprawi, że twój partner poczuje się zrozumiany. Drugiego empatia i współczucie. Marek Aureliusz podkreślił znaczenie zrozumienia nastroju innych. Wczuj się w uczucia partnera i podejdź do niego ze współczuciem. Zrozumienie tego, co czuje i uszanowanie tych uczuć sprawia, że czuje się ceniony i doceniany. Trzeciego szczere komplementy.
Stoicy opowiadają się za znaczeniem uczciwości i szczerości. Doceniaj pozytywne cechy i osiągnięcia swojego partnera, udzielając mu szczerych komplementów. To uznanie zwiększa jego pewność siebie i wzmacnia waszą więź. Czwartego, szacunek dla wartości. Każdy człowiek ma swoje własne wartości i przekonania. Spraw, aby twój partner poczuł się rozumiany i doceniony, szanując jego wartości i przekonania. Szacunek ten pomaga budować głęboką więź w związku. Piątego, bądź wspierający. Stoicy podkreślają znaczenie wspierania siebie i innych. Wspieraj cele i marzenia swojego partnera. Pokaż jej, jak bardzo ci zależy, stojąc u jej boku, świętując jej osiągnięcia i wspierając ją w trudnych chwilach. Szóstego, spędzanie znaczącego czasu. Spędzanie znaczącego czasu ze swoim partnerem sprawia, że czuje się on rozumiany i doceniany. Szanuj jego zainteresowania i życzenia podczas wspólnych zajęć. Poprawia to jakość waszego związku i wzmacnia więź między wami. W rezultacie kobiece pragnienie bycia zrozumianym i docenionym w połączeniu z filozofią stoicką dodaje głębi i znaczenia waszemu związkowi. Głębokie słuchanie, empatia, szczere komplementy, szacunek dla wartości, wsparcie i spędzanie znaczącego czasu to podstawowe sposoby zaspokojenia tego pragnienia. W ten sposób wasz związek stanie się silniejszy i bardziej satysfakcjonujący.
Pragnienie 8. Lojalność i zaangażowanie.
Filozofia stoicka twierdzi, że lojalność i oddanie, zarówno sobie, jak i innym, są ważnymi cnotami. Jednym z sekretnych pragnień kobiety jest poczucie lojalności i zaangażowania. To pragnienie wymaga obecności zaufania, szacunku i głębokiego związku w związku. Zasady stoickie oferują cenne wskazówki, jak zaspokoić to pragnienie. Lojalność i zaangażowanie to kamienie węgielne związku. Oto stoickie sposoby na zaspokojenie tego pragnienia kobiety. Pierwszego, uczciwość i przejrzystość. Stoicy ponad wszystko stawiają uczciwość i przejrzystość. Zawsze bądź szczery i otwarty wobec swojego partnera. Możesz zdobyć jego zaufanie, dzieląc się w przejrzysty sposób swoimi uczuciami, przemyśleniami i zamiarami. Uczciwość stawia twój związek na solidnym fundamencie.
2. Dotrzymywanie obietnic asterisk Stoicy podkreślają wagę dotrzymywania obietnic.
Dotrzymując obietnic danych partnerowi, wzmacniasz jego zaufanie do ciebie. Uważaj, aby podążać za wszystkim, co mówisz.
To pokazuje twoją lojalność i zaangażowanie.
Trzeciego, budowanie zaufania. Zaufanie jest najważniejszym elementem relacji. Działaj konsekwentnie i godnie, aby zdobyć i utrzymać zaufanie partnera.
STW zamknięte RZ atmosferę zaufania, szanując jego uczucia i granice. Zaufanie jest podstawą lojalności i zaangażowania. Czwartego wskaźniki lojalności. Lojalność i zaangażowanie wyrażają się także poprzez drobne gesty i działania. Wyraź swoje zaangażowanie wobec partnera za pomocą małych niespodzianek, szczerych notatek i działań, które pokazują, że o nim myślisz. Dzięki temu czuje się wyjątkowy i wartościowy. Piątego wspólne cele i wartości. Stoicy twierdzą, że wspólne cele i wartości wzmacniają związek. Wyznacz wspólne cele ze swoim partnerem i współpracuj, aby je osiągnąć. Wspólne wartości wzmacniają lojalność i zaangażowanie w waszym związku. Szóstego wsparcie w czasach kryzysu. Życie jest pełne wzlotów i upadków. Stoicy podkreślają wagę radzenia sobie z trudnościami. Bądź ze swoim partnerem i wspieraj go w trudnych chwilach. To wsparcie, które okazujesz w czasach kryzysu, jest najsilniejszym wskaźnikiem twojej lojalności i zaangażowania. W rezultacie kobiece pragnienie wierności i zaangażowania w połączeniu ze stoicką filozofią przyczynia się do pogłębienia i wzmocnienia waszej relacji. Zasady stoickie, takie jak uczciwość, dotrzymywanie słowa, budowanie zaufania, wskaźniki zaangażowania, wspólne cele i wsparcie w czasach kryzysu, to kluczowe sposoby na zaspokojenie tego pragnienia. W ten sposób wasz związek stanie się trwały, niezawodny i satysfakcjonujący. Odkryliśmy sekretne pragnienia kobiet i to, jak można je zaspokoić dzięki stoickiej filozofii. Od poczucia wartości po więź emocjonalną, od potrzeby ochrony i bezpieczeństwa po pragnienie pasji i ekscytacji, każde pragnienie przyczynia się do tworzenia głębokich i znaczących więzi w związkach. Bycie zrozumianym i docenianym, lojalność i zaangażowanie to kamienie węgielne związku. Filozofia stoicka oferuje potężne i skuteczne narzędzia umożliwiające zaspokojenie tych pragnień. Cnoty stoickie, takie jak empatia, uczciwość, przejrzystość, zaufanie i szacunek, poprawiają jakość Twojego związku i sprawiają, że Twój partner czuje się wyjątkowy i ceniony. Przyjęcie zasad stoickich, aby stworzyć głębszą i bardziej znaczącą więź z tą ważną osobą w Twoim życiu, sprawi, że Twój związek będzie bardziej satysfakcjonujący i solidny. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, aby dowiedzieć się więcej na te tematy i zobaczyć, jak stoicyzm można zastosować we współczesnym życiu. Co tydzień udostępniam więcej treści na temat stoickiego podejścia do relacji i rozwoju osobistego w nowych filmach. Zapisz się i zacznij budować silniejsze i bardziej satysfakcjonujące relacje, włączając filozofię stoicką do swojego życia. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału i włączyć dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnego z moich filmów. Razem zbudujmy szczęśliwsze i bardziej zrównoważone życie, kierując się stoickimi zasadami.